Pozdrawiam wszystkich odbiorców RY-SA. Na wystawę prac moich prac olejnych zapraszam do Krosna na ulicę Kolejową. A teraz dla wszystkich przyjaciół kanału RY-SA powiem wiersz. Tytuł Przez ponad. I ty mnie pokochaj. Złączy się w jedno to kochanie całe nasze. Będziemy jak wariaci, tu niecodzienni, nie obcy temu światu, silni i niepokorni. Będziemy jedni, inni od wszystkich oszołomieni, zachłanni na pocałunki i dobre słowa. Pójdziemy jedną drogą, naszą drogą wiodącą przez życie ponad śmierć. Jeszcze raz zapraszam wszystkich do oglądania moich obrazów, bo być może następna wystawa już najbliższe miejsce, jakie będzie, to Rzeszów, a później Warszawa i gdzieś dalej. I nie będzie zbytnio okazji moich prac, szczególnie olejnych, oglądać tu, w tym regionie.
Po co ci już, panie
Ile ludzi chciało kupić, masz to sprzedaj mi. Ja przyjmuję wszyscy po kolei. Jest Maja.
Jednego tematu. Nie wiem. Buzia jest znajoma, wiem, od Niemczech już miałam do czynienia z
Kiedyś idę w pracy. Ja pracuję. Tyle pracy przy tym i w ogóle różne sprawy.
Ale jesteś z nami bardzo miło.
I trzeba się, nie no dzisiaj nie.
Pan Bogdan Ginarski, Teresa.
40 zł w obcej walucie. I ja sama
Słyszałam.
Dubiel.
Słuchaj, Zosia Motyka całe życie jeździła rowerami w pracy, zima, lato, ale teraz tutaj już nie.
Zrób Zanim to się.
Przyjechała. Jest.